Pierwsze, co mnie zastanowiło po przeczytaniu dzisiejszej Ewangelii, to ta prośba Greków, którzy przyszli na święto, aby oddać Bogu chwałę w świątyni. Przychodzą do ucznia Jezusa, do Filipa, żeby zadać mu pytanie o Jezusa. Mówią mu: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Zapewne gdzieś słyszeli o Jezusie i się nim po prostu najzwyczajniej zafascynowali. Mieli w sobie pragnienie poznawania Jezusa. I zacząłem się zastanawiać po przeczytaniu tego fragmentu, czy w moim życiu jest ciągle pragnienie poznawania Jezusa. Bo możemy już wiele lat praktykować naszą wiarę, chodzić do kościoła, ale czy nie jesteśmy czasem w takim momencie, że ja już Jezusa znam? Czy nie oddajemy się czasem takiej pokusie, że ja już więcej raczej nie poznam? To już mi wystarczy. Tymczasem nie. Jezusa nie poznamy nigdy całkowicie, dopiero tam u góry w niebie. Dlatego chciejmy w sobie odnowić to pragnienie poznawania Jezusa. Święty Hieronim powiedział, że nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa, a więc może warto dzisiaj powrócić do Ewangelii, aby na nowo poznać naszego Pana, Mistrza, Przyjaciela Jezusa. I takiego pragnienia życzę Wam wszystkim, którzy oglądacie to dzisiejsze nagranie, ale również swojej wspólnocie i samemu sobie.